Okropne warunki na turnieju w Indiach. Gracz drużyny BetBoom Magnoyes udostępnił filmik z Practice Roomu, który został im udostępniony przez organizatorów turnieju Sky Esports Championship dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na nagraniu widać, że stoły i biurka są mocno zniszczone, blat wygląda jak najgorsza sklejka, która latami leżała w kałuży, a do tego wszystkiego nie ma rogu. Dodatkowo narzeka również na komputery, na których nie jest nawet aktywowany system Windows, co widać na udostępnionym filmiku. Organizator ten miał już problemy związane z zeszłorocznym eventem Sky Esports Masters dwa tysiące dwadzieścia trzy. Portal Dust to India dotarł do informacji, że organizator ma problemy z wypłacalnością. Organizacje musiały zapłacić duże kwoty za sam udział, co miało im zostać zwrócone po evencie z podziału przychodów. Jednak po wycofaniu się sponsorów nie było właściwie czego dzielić. Część graczy opuściła pracę, żeby znaleźć się na evencie, ponieważ zajęcie nawet najniższego miejsca miało ich zabezpieczyć finansowo, a według wspomnianego wyżej portalu dziesięć miesięcy po turnieju część z nich dalej nie dostała swoich pieniędzy. W turnieju, który już dzisiaj się zaczyna, wezmą udział takie drużyny jak ENCE, Eternal Fire, Bleed, BetBoom czy Amkal. Oby tym razem organizator poradził sobie z dopięciem budżetu na cały event i nagrody, chociaż film udostępniony przez Magnojeza pokazuje, że dalej jest daleko od ideału. Istotna zmiana na Duście. Valve w nocy wypuściło aktualizację do C S A, w której umożliwiło samodzielne wejście po skrzynkach na shorta, dzięki czemu gracze C T nie będą musieli prosić kolegów o podsadzkę, co mocno zmieni dynamikę w obszarze bombsite'u A. Oprócz tego Gabe Follower znalazł nowe linie kodu, które śledzą wydarzenia w grze, takie jak ofiara, atakujący, dystans, z którego padł strzał i wiele więcej. Część ludzi podejrzewa, że może to być związane z antycheatem, a część, że ze śledzeniem metryk w systemie Saptic. Obie teorie wydają się dość prawdopodobne, ale raczej nieprędko dowiemy się, jaka jest prawda. W kodzie od wielu tygodni można znaleźć linie obsługujące przywieszki do broni, a w grze dalej się jeszcze nie znalazły. Jedyne, co możemy wywnioskować, to że ciągle nad tym pracują. Gracze Navi w końcu dostali swoje trofea za wygranie Majora, które wyglądają tak. Powrót s1mple'a. Z ostatnimi większymi sukcesami obecnego składu Navi wróciło pytanie, co z powrotem s1mple'a. Ukraiński zawodnik dalej znajduje się na ławce Navi, na którą przeszedł w październiku i póki co nie zanosi się na to, że sytuacja się zmieni. Wonderful, który zastąpił go w drużynie, radzi sobie bardzo dobrze i obecnie zastępowanie kogokolwiek w dobrze działającym teamie nie byłoby dobrym rozwiązaniem. Sam s1mple jest tego świadomy, co napisał w odpowiedzi na pytanie Torina o swój powrót. To dość ciężkie pytanie, oby niedługo. Prawdopodobnie nie zobaczymy go na nadchodzącym Majorze w Szanghaju, ponieważ dalej jest związany kontraktem z Navi, a każda z topowych drużyn jest już po zmianach. Ponadto od bardzo dawna sam zawodnik nie występował profesjonalnie, więc zbyt dużym ryzykiem byłoby branie go do drużyny, nie wiedząc, w jakiej jest formie. Trener Navi Blade w rozmowie z brazylijskim portalem poinformował, że sugerował snajperowi przejście do niższego tieru i granie w turniejach online, aby odzyskać formę i pokazać swoją wartość. Co wy myślicie o zmianach i przyszłości s1mple'a? Dajcie znać w komentarzu, a jak odcinek wam się podobał, dajcie lajka i subskrypcję. Do następnego.